Cześć. Nowy projekt. Duży projekt. Może się już domyślacie, może jeszcze nie. Hmm, co by to mogło być? Mieszkanie. Mieszkanie do remontu w bloku. Dwa pokoje, kuchnia, duży przedsionek i łazienka połączona z toaletą. Mieszkanie do kompletnego remontu, do wymiany instalacji elektrycznej. Prawdopodobnie jeszcze jakieś ruchy w pionie wyjdą z racji spółdzielni, bo część jest coś, coś jest zrobione, ale nie wiem, czy do końca. Gazu nie ma, więc to jest plus. Nie trzeba się tym martwić. Dzisiaj przyjechałem tutaj, żeby troszeczkę uporządkować, może przygotowywać już powolutku do takiego grubszego sprzątania, żeby zamówić kontener na śmieci i w jeden dzień po prostu wyczyścić całe to mieszkanie. Niemniej trzeba trochę to przygotować. Nagrywam dla Was taki mały update, zaraz Wam trochę pokażę to mieszkanie. Hmm. Chodźcie, zobaczycie. Ok, a więc cała okazałość ciekawej architektury, ciekawego wystroju wnętrza. Staram Wam się to troszeczkę zobrazować wszystko po kolei. Tutaj jest, jak widzieliście, weszliśmy do mieszkania, jest duży przedsionek, taki korytarz bym powiedział. Jest to obecnie zagospodarowane jakimiś szafami takimi boazeryjnymi, ale to wszystko do rozbiórki. No i co my tutaj mamy? Od wejścia mamy łazienkę. Łazienka też w nowoczesnym wystroju. Tak to wszystko wygląda. Bojler elektryczny, piony, troszeczkę coś wymienione, ale raczej będę chciał, żeby to jeszcze wymienili, przynajmniej tą górę, bo tutaj to tak średnio to wygląda, jeśli ta łazienka by miała przy-, przejść remont. Nie jest ona taka całkiem mała. Jak na blok wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Oczywiście hmm. <laughs> Nic do... A to jest najlepsze. To jest od góry do dołu grzejnik. Każdy, kto przychodził do tego mieszkania, opierał się tu plecami i grzał swoje łopatki. Następne pomieszczenie to mamy pokój pierwszy, nazwijmy go. No, Wszystko jest. Ten pokój jest najbardziej przygotowany jeszcze. Ściany jeszcze najlepiej wyglądają. Jest zdarta tapeta, nie ma tapety na ścianach. E, nie wiem, czy to widać, może tam troszeczkę widać, że e, nie ma wentylacji takiej super, super, albo w ogóle nie ma żadnej wentylacji, może tak powiedzmy. I ten pokój był w jakiś sposób zaniedbany. Tutaj zostało to troszeczkę odremontowane, no ale niemniej jeszcze został wystrój, jak widzicie, kameralny z ubiegłego stulecia. Tu nasz korytarz, kuchnia. Kuchnia malutka, troszkę nieustawna przez ten róg tutaj, ale może coś wymyślimy. Oczywiście jest dużo rzeczy do posprzątania, raczej wszystko. Mieszkanie stoi od kilku lat puste, zostawione. Przyszedł na nie czas. No i z korytarza przechodzimy dalej, powiedzmy do drugiego pokoju lub salonu, jak kto chce to nazwać. Tapeta do zdarcia. Okna są plastikowe, więc tego nie będziemy ruszać. Grzejniki raczej też nie będziemy ruszać, tu zabudujemy tylko te rury. Dalsza część wystroju do kompletu. Jeśli by ktoś chciał meblościankę, to proszę pisać, na pewno w dobrej cenie albo oddam za darmo. Drzwi troszeczkę lepsze. Aha, tutaj jest jeszcze do kompletu trzeci element. Jakiś stolik został. No, generalnie wszystko do sprzątania, prawda? Aha, jeszcze może tak uchylę tylko rąbka, bo nie chcę wychodzić. Jest mały balkonik, również do odnowienia, ale no ale jest. Jest balkonik, bo mieszkanie jest na pierwszym piętrze. Dobra, co tu więcej mówić, nie przedłużajmy. Trzeba zacząć rozbierać te meble i jakoś to przygotowywać do wyniesienia. Kilka postępów prac, nawet jakoś wyszło. Nie idzie to tak łatwo, to znaczy idzie łatwo, ale dużo pracy jest, tak trzeba powiedzieć. Nie można powiedzieć, że nie idzie łatwo. Zaraz Wam pokażę. Ok. Wszystko stare płyty meblowe. Tutaj jeszcze jakaś szafeczka, półeczka została, ale to chyba w całości pójdzie wyrzucenie. Błazeria, ciutkę, tutaj meble w całości, płyty, półki, spody. Tutaj jeszcze jest jeden cały sztapel, bym powiedział, różnych płyt. Tak się zastanawiam, czy to wyrzucić po prostu, zamówić kontener i w Śmieci. Czy wziąć to, co trzeba, na przykład te spody. No to tego nie będę rozbierał, ani nie będę się z tym męczył. Ale czy tych płyt właśnie o takiego pokroju, jest w miarę ładna płyta, czysta, równa. Czy tu od szafy to są takie duże, szerokie płyty, nie wykorzystać sobie na jakieś ym, regały do garażu po prostu, bo już raz zrobiłem z takich płyt regały, no i zdawają egzamin po prostu, a mimo wszystko jest to jakiś materiał, nie trzeba nic kupić, tylko trzeba go ładnie przebrać i, i tyle, no. Więc idzie do przodu. Tu jeszcze została ciekawa architektura hmm, z taką krateczką, ale to może już później. W tym pokoju, o, pozwólcie, jakoś dałem radę. Jeszcze jest podwójna szafa, taka cała, i tu taka gablotka z szybami, więc to mi trochę zajmie. W zasadzie rozebrałem jedną taką szafę podwójną z tym górą i coś podobnego z tego, taka typowa meblościanka, jeśli kojarzycie, tutaj w połowie taki barek otwierany i jeszcze taki fik, odsuwany, żeby się blokował jako półka. To takie coś i tam jeszcze były dwa regały, czyli w sumie bym tak powiedział szafa cała, raz, dwa mm, takie powiedzmy metrówki i jedna była taka wąska tutaj wstawiona taka szafka. I zajęło mi to godzinę czterdzieści. Jest tego trochę. Jeszcze tutaj został jeden, czyli mi została szafa i dwa takie regały do rozebrania. No i widzicie te drzwiczki jak tutaj są, one na półki byłyby całkiem fajne. Bo to ładnie odchodzi, to nie będzie powyrywane z kołków ani niczego takiego, więc może coś z tego sobie jeszcze wykorzystam. Dobra, tyle drogą aktualizacji. Tu się trochę przejaśniło. To jeszcze się przejaśni, jak zniknie cała ta błazeria. To będzie też trochę inaczej, ale błazeria, błazeria. Coś w tym stylu. Udało się coś zrobić. Kawałek pracy wykonany, coś do przodu. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!